Ostatnimi czasy w komentarzach pod różnymi wywiadami, postami czy na forach internetowych pisze się o potencjalnych problemach KSW i o złych relacjach między właścicielami. Czy rzeczywiście jest coś na rzeczy i Polska Federacja jest bliska upadku? W tym filmie przedstawię przesłanki, które według kibiców mogą o tym świadczyć oraz postaram się obiektywnie ustosunkować do nich. Martin Lewandowski i Maciej Kawulski od jakiegoś czasu jakby przestali interesować się KSW. Pierwszy z nich skupił się na stowarzyszeniu MMA, natomiast drugi zajął się reżyserką i planuje wyemitować kolejny film. O ile aktualne zajęcie tego drugiego nie jest raczej związane z KSW, chociaż kto wie, czy w swojej produkcji nie będzie chciał promować organizacji, o tyle stowarzyszenie Martina owszem. Z pewnością ten twór ma pomóc głównie w rozwoju federacji. Ponadto każda duża firma na pewnym etapie swojej działalności pozyskuje pracowników, którzy w większości przejmują obowiązki należące w początkowej fazie rozwoju firmy do szefów. W związku z tym brak zainteresowania KSW przez właścicieli organizacji można wykluczyć. Gala KSW 50 zbliża się wielkimi krokami. Przez długi czas było bardzo cicho o tym wydarzeniu i dopiero pod koniec sierpnia ogłoszono wszystkie starcia, czyli dopiero 2 tygodnie przed galą. Z powodu zwlekania z informowaniem o kolejnych pojedynkach fani wysnuwali wnioski, że w KSW może dziać się coś złego. Zupełnie niepotrzebnie, ponieważ właściciele federacji od dawna twierdzą, że wakacje są okresem martwym, jeśli chodzi o MMA, zatem po prostu czekali, aż ten czas się skończy. W ostatnich dniach światło dzienne ujrzała kwestia problemów finansowych klubu KSW Crossfight. Wspomniała o tym w komentarzu na profilu Mirosława Oknińskiego trenerka gymu i była zawodniczka KSW Paulina Raszewska. Według niej właściciel klubu Karol Kosak nie dba o swoich klientów i pracowników i zalega jej oraz jej mężowi kwotę 6000 złotych. Dodatkowo twierdzi, że dostawała wypłaty zawsze z opóźnieniem. Sprawa na pierwszy rzut oka nie wygląda ciekawie dla marki, jaką jest KSW, jednak tak naprawdę największa polska organizacja i KSW Crossfight Gym jedyne co mają ze sobą wspólnego to nazwę. Są to dwa twory niezależne prawnie i finansowo, ponieważ wspomniany KSW Crossfight Gym jest oparty o franczyzę. To tak samo jakby stwierdzić, że firma Żabka upada z tego powodu, że jedna z żabek na waszym osiedlu kończy działalność.
Kibice mówią również o tym, że KSW jest wypierane przez nowo powstałą organizację Fame MMA. Wydaje się jednak, że te dwa produkty sięgają do dwóch różnych grup społecznych. Fame MMA opiera się głównie na publice młodszej, takiej, która interesuje się youtuberami i celebrytami internetowymi. KSW jest stworzone bardziej pod telewizję, a Fame MMA pod internet. Ponadto organizacje te nie muszą ze sobą konkurować o widza, ponieważ fani mogą obejrzeć zarówno jedną, jak i drugą galę. Od niedawna fani martwią się o przyszłość KSW, ponieważ następuje zmiana pokoleniowa. U schyłku karier są gwiazdy organizacji takie jak Pudzianowski, Materla czy Chalidow, który zresztą już na krótkiej emeryturze był. Problem ten jednak jest wspominany już od kilku lat i przez te kilka lat federacja sobie jakoś radzi. Nie boi się organizować walk medialnych z udziałem znanych postaci, np. Popka. KSW słynie z siły marketingowej, zatem nie ma co się martwić o ewentualne nowe gwiazdy. Wręcz pewne jest to, że prędzej czy później zakontraktowany zostanie Artur Szpilka, który jest niezwykle popularny i przyciągnie szeroką rzeszę fanów. Martin Lewandowski dosłownie kilka dni temu w wywiadzie dla sportywalki.org wypowiedział słowa, które mogą wywołać wiele spekulacji, jeśli chodzi o przyszłość KSW. Różal to już jest historia KSW i taką pozostanie. Różal nigdy już nie zawalczy dla KSW. To mogę wam gwarantować. Chyba że przestanę ja z Maćkiem być na czele tej federacji, co też bierzemy pod uwagę. Ciężko jednak brać te słowa na poważnie i wierzyć w to, że coś jest na rzeczy. Przecież każda firma powinna brać pod uwagę to, że prędzej czy później z jakichś powodów działalność będzie musiała zostać przekazana w inne ręce. Organizacja KSW najprawdopodobniej ma się dobrze i jeszcze przez wiele lat będzie dawać nam rozrywkę w postaci kolejnych świetnych gal. Nawet jeżeli rzeczywiście Martin Lewandowski i Maciej Kawulski za sobą nie przepadają, z pewnością umieją oddzielić relacje prywatne od biznesu. W grudniu odbędzie się duża gala z głośnymi nazwiskami i kibice zapomną o wyimaginowanych problemach KSW. Pomimo wspomnianej zmiany pokoleniowej i prawdopodobnego przejścia w niedalekiej przyszłości na emeryturę gwiazd organizacji, prędzej czy później znajdą się następcy, których kibice pokochają i będą w stanie zapłacić za bilety i wykupić pay-per-view. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.